Pochwalony Jezus Chrystus. Spotykam się z wami ostatni raz w roku liturgicznym. Potem już będzie Adwent. Kochani, dzisiaj mamy mocne słowo i dlatego wołam: Duchu Święty, zstąp na każdego z nas, abyśmy to słowo przyjęli. Słowo pełne mocy. Jezus mówi: niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Jak to rozumieć? Słowo stało się ciałem. Słowo Boże stało się ciałem. Jest pośród nas, nie przeminie. Boża obecność wypełniająca nasze dusze, nasze serca nigdy się nie skończy. Bóg pracujący pomiędzy nami, Bóg kochający, Bóg, który działa, nawet kiedy tego nie widzimy, nie czujemy, nie rozumiemy, On jest pośród nas. Słowo stało się ciałem. Słowo, które działa, jest między nami. To jest doświadczenie, gdy chodzimy w obecności Bożej, w Duchu Świętym, tego doświadczamy. Gdy chodzimy sami, akurat mamy taki dzień trudniejszy, zapominamy o obecności Bożej. Bóg dalej jest, Słowo działa z mocą, Słowo nie przemija, a jednocześnie doświadczamy może trochę pustki, trochę osamotnienia, ale Bóg jest między nami. On jest sprawcą wszystkiego. Zachęcam, żebyśmy dzisiaj tego zapragnęli. Zapragnęli tylko Bóg. Bóg sam wystarczy. Tylko w Bogu. Wszystko przeminie, nawet niebo i ziemia, ale nie przeminie Słowo Boże, obecność Boża. Obecność Boża we mnie, bo twoja dusza też nie przeminie, twoje serce nie przeminie, jest nieśmiertelne już. I tam w nim Królestwo Boga, Słowo Boże na zawsze. Zapragnijmy w ten sposób żyć, przeżyć ten dzień, przeżyć zbliżający się Adwent. Wszystko w Bogu i na to wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech nasze serca idą w górę, rośnij w Chrystusie. I zapraszam teraz, żebyśmy już Maryję poprosili. Ten utwór maryjny, Raduje się dusza ma. Poproś Maryję, żeby wejść dobrze w Adwent, żeby ten czas od początku dobrze wykorzystać. Możemy tutaj kliknąć. Do zobaczenia.